Pan poeta, Kuleczka i kosteczka. Rzekła kostka. Droga kulko, chcę jak ty się kręcić w kółko. Zaraz, gdyby nie krawędzie, poturlałabym się wszędzie. Na podłodze, pod łóżeczko, po dywanie, za szafeczką. Och, tak. Chcę być obrotowa, a nie taka kwadratowa. Kostko moja, dziękuj Bogu, ja to nawet nie mam rogu. Los mój bardziej pokręcony, bo ja nie mam drugiej strony. Nawet boku, ni wgniecenia, nic się we mnie nie pozmienia. Od turlania też ci powiem, może się zakręcić w głowie. Jak tu można dojść do sedna, gdy zazdrości drugiej jedna i narzeka? A to szkoda, bo w tym świata jest uroda, w tym najwięcej jest pociechy, że ma każdy różne cechy. Bez nich nasze życie cudne byłoby po prostu nudne.